Biogazownia ma powstać. Planujemy, że ta inwestycja, znajdujemy się w fazie przygotowania projektu budowlanego. Biogazownie są to instalacje do wytwarzania energii elektrycznej oraz energii cieplnej dzięki właśnie biogazowi. Myślimy, że instalacja taka jest przyjazna dla każdej lokalizacji pod tym kątem, że na swojej płaszczyźnie skupia wielu ludzi. Przede wszystkim mówimy tutaj o aspekcie ekonomicznym, społecznym. Angażujemy różne grupy ludzi typu rolnicy po to, aby dostarczać nam wsad do biogazowni, później, żeby odbierać masę pofermentacyjną, a jednocześnie nasze instalacje oferują tańszą energię elektryczną oraz cieplną, gdzie może być zagospodarowana na potrzeby miasta.
Jak wygląda proces powstawania takiej biogazowni? Jak długo powstaje, jakie są finanse?
Największą batalią, jaka jest przy funkcjonowaniu biogazowni, są tak naprawdę dokumenty formalno-prawne. My na cały proces załatwiania tych wszystkich dokumentów dajemy sobie rok. Oczywiście ten czas może się wydłużyć, bo każda lokalizacja jest inna, każda ma inne aspekty, ma swoją specyfikę. Niemniej jednak to jest taki szablonowy rok, gdzie zbieramy cały komplet dokumentów do pozwolenia na budowę. Później rozpoczynamy już proces inwestycyjny z posadowieniem całej instalacji na danej lokalizacji. Jeśli chodzi o kwestię finansową, to biogazownia rolnicza o mocy do 2 MW. Tutaj w naszych kalkulacjach finansowych są to wydatki rzędu 21 do 25 milionów złotych.
Taka właśnie biogazownia mogłaby powstać tutaj na naszym terenie?
Tego nie wiem. Tutaj z Państwa wypowiedzi wiem, że to ma być mniejsza instalacja, ale niemniej jednak takie 2-megawatowe można by powiedzieć, że są szablonowymi instalacjami.
Kto najbardziej skorzystałby na powstaniu takiej biogazowni?
Przede wszystkim inwestor, bo tak jak mówimy, zwrot nakładów finansowych zamyka się na przestrzeni 5-6 lat, ale oprócz inwestora oczywiście miasto i mieszkańcy, ponieważ będą mieli tańszą energię cieplną. Lokalizację współpracujemy z dwoma dużymi firmami.
Odnawialne źródła energii to dzisiaj wielkie wyzwanie, bo to szansa na tańszą energię. Niewątpliwie biogaz mógł być taką alternatywą, gdzie wszystkie odpady z kuchni, odpady z trawników mogłyby być przetwarzane na biogaz, a także osady z oczyszczalni i w sposób taki nie szkodzący środowisku zamieniane w energię. Więc interesujemy się tym tematem. Rada Miasta wysłuchała ekspertów, którzy mają niewątpliwe doświadczenia i realizacje. I to takie ciekawe realizacje w odległości 100-200 metrów od osiedli mieszkaniowych, bo tutaj takim głównym obszarem konfliktów jest No, takie domniemanie, że te obiekty będą w jakiś sposób negatywnie oddziaływały, szczególnie jeżeli chodzi o zapachy na najbliższe otoczenie, więc z tej informacji, którą tutaj eksperci przekazywali, takiego zagrożenia nie ma. To się odbywa wszystko w szczelnych, zamkniętych zbiornikach. Myślę, interesujący temat, pracuje nad tym też firma Koseko, bo gdyby się udało taką instalację uruchomić, to niewątpliwie byłoby to korzystne, bo produkcja prądu, a z drugiej strony ciepła, które w wyniku produkcji prądu jest odpadem, więc dlatego analizujemy te tematy. Czy uda się taki projekt w Kościerzynie przygotować w zgodzie z przepisami prawa, to jest oczywiste, ale też w porozumieniu z mieszkańcami, którzy niewątpliwie mogą tutaj mieć swoje uwagi, więc będziemy ten proces kontynuowali, bo jest wyjątkowo interesujący, jeżeli chodzi o efekty ekonomiczne.
Osobiście wstępnie jestem zaskoczony taką propozycją. Po pierwszych konsultacjach, spotkaniu, no, wydaje mi się, że rzeczywiście pomysł jest sensowny, zwłaszcza kiedy weźmiemy pod uwagę, że w naszej oczyszczalni no jednak koszta jej użytkowania są bardzo wysokie, na przykład koszta prądu, a tutaj rzeczywiście oszczędności byłyby bardzo wysokie. Według fachowców stopa zwrotu, gdyby rzeczywiście osiągnęła te 5-6 lat, to byłby bardzo szybki zwrot. W związku z tym inwestycja mogłaby się szybko zwrócić. No, muszę powiedzieć, że gdyby rzeczywiście to się sprawdziło w toku dalszych postępowań i później w praktyce, to rzeczywiście byłaby to bardzo ciekawa inwestycja.
Wczoraj wyrażał Pan swoje obawy co do nieprzyjemnego zapachu towarzyszącego biogazowni. Czy te obawy zostały rozwiane?
To znaczy tak, na tym etapie obawy zostały rozwiane, ale ja osobiście będę sugerował panu burmistrzowi, że my jako radni powinniśmy pojechać do tych miejscowości, obejrzeć na własne oczy tę inwestycję, też użyć naszego węchu i sprawdzić to, bo powiedzmy ja osobiście mam pewne wątpliwości, mamy pewne doświadczenie w Kościerzynie, mieszkam niedaleko oczyszczalni i chciałbym się jeszcze przekonać, zanim wydamy takie duże pieniądze, uważam, że powinniśmy to dobrze sprawdzić. Aczkolwiek to, co powiedzieli fachowcy odnośnie technologii i ich odpowiedzi, mnie osobiście usatysfakcjonowały.